Cześć, z tej strony AppGeek. Słuchajcie, dzisiaj nagrywam to na innym mikrofonie niż zazwyczaj, stąd zmiana mojego głosu. Nagrywam to na LG G6, czyli na telefonie. Standardowo nagrywam po prostu na takim mikrofonie zewnętrznym i podpinam go do komputera. Także głos będzie nieco inny. Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj materiał o bardzo ciekawej grze na telefon. Produkcja ta nazywa się Brave Conquest. Jest to gra strategiczna, w której praktycznie wszystko mi się spodobało. Zaczynając od grafiki, bo naprawdę szukałem długo takiej gry, która będzie miała tego typu grafikę. No i w końcu taką znalazłem. Także grafika jest bardzo fajna, sam gameplay, wszystko to, co jest tutaj zrealizowane przez twórców, jak najbardziej mi się podoba. Natomiast nie odpowiada mi jedna rzecz, że nie ma tu mapy świata, mapy graczy i nie możemy po prostu sobie atakować czyichś wiosek. To mnie troszkę denerwuje, natomiast jest to też plus. Mój kuzyn szukał takiej właśnie gry, w której nie trzeba byłoby poświęcać nie wiadomo ile czasu. Zawsze można byłoby sobie do tej gry wejść, coś tam sobie zrobić, zbudować, ulepszyć armię powiedzmy, ale niekoniecznie cały czas przy tym siedzieć i naparzać. Takiej właśnie gry szukał mój kuzyn, wysłałem mu ją i zobaczymy, czy mu się spodoba. I to jest właśnie, słuchajcie, taka gra. To jest taka gra, tak bym ją opisał. Naprawdę jest tu wiele możliwości do tego, aby coś tutaj sobie zawsze odblokować, ulepszyć i tak dalej, i tak dalej. Zawsze czas, zawsze jakiś czas, zawsze coś do zrobienia się tutaj znajdzie i zawsze czas możemy w tej grze poświęcić. No ale słuchajcie, może ja wam powiem w ogóle, o co w tej grze chodzi. A więc tak, mamy wioskę, jak widzicie. Mamy taką swoją wioskę, oczywiście ona jest na początku dużo, dużo mniejsza, mamy budynki. No i jak widzicie, mamy u góry podstawowe surowce. Pierwszy to jest taka, można powiedzieć, odznaka, za nią się ulepsza armię. Druga jednostka to jest gold, czyli tak zwane złoto, to jest drugi surowiec w tej grze. No i trzeci kamień, no a czwarty to taki, czwarta można powiedzieć, waluta, to są diamenty i to jest taka waluta premium. Oczywiście można wydać w tej grze pieniądze realne, czy poprzez jakieś tam mikropłatności i testować swoje efekty w grze, co oczywiście możemy uzyskać sami, poświęcając nieco więcej czasu.
Czyli tak jak mówiłem, mamy swoją wioskę, rozbudowujemy ją, posiadamy swoją armię, tutaj również możemy ulepszać swoje jednostki, mamy wiele typów jednostek, mamy między innymi takich powiedzmy wojowników, którzy są stworzeni do walki na krótkim dystansie, mamy łuczników, mamy tak zwany support, mamy kawalerię, no i te jednostki mają pewne charakterystyki. Co to oznacza? To oznacza, że przykładowo nawet jeżeli będziemy mieć bardzo dobrze wyszkolonych łuczników na poziomie 30, ale przeciwko nam wystąpi gracz, który ustawi tak taktykę, że wyśle kawalerię na nich, no to niestety łucznicy sobie nie poradzą, bo łucznicy są słabi na kawalerię i tak dalej. Są takie zależności. No i taką bitwę wtedy przegramy. Ten ktoś po prostu, kto wystawił łuczników, przegra taką bitwę, mimo że powiedzmy o 5 poziomów będzie miał tych kawalerzystów niżej ocenionych. Także są tu takie pewne zależności, trzeba to sobie poznać. Oprócz jednostek mamy do dyspozycji tak zwanych herosów. Nimi również dysponujemy podczas walki. Każdy heros ma pewne właściwości specjalne, to znaczy może użyć tak jakby swojej supermocy, która naprawdę robi robotę na polu bitwy i jest bardzo mocne. Powiedziałbym, lepiej inwestować w herosów niż w te jednostki, bo herosi są naprawdę dobrzy, ale tutaj wszystko musi być zrównoważone. Słuchajcie, to tyle. Sami widzieliście, jak to wygląda. O, jeszcze o jedną rzecz powiem. Bardzo fajne jest to, że można tutaj sobie ustalać taktykę przed bitwą, rozmieszczać te jednostki, ustalać, kogo wyślemy na pole bitwy. To jest bardzo fajne. I kolejna sprawa, już ostatnia. Zapraszam Was do mojego sojuszu SNRG. Wstęp od 5. poziomu, czyli tak naprawdę jak przejdziecie samouczek, to możecie już do niego dołączyć. Zapraszam. Tutaj macie teraz wyświetlone, jak to wygląda. No i co? Więcej nie będę przedłużał. Tak pokrótce chciałem Wam przedstawić zarys, jak ta gra wygląda. Naprawdę jest tu mnóstwo rzeczy do roboty i myślę, że Wam również się spodoba. Dobra, to tyle. Żegnam się z Wami. Do usłyszenia wkrótce w następnych materiałach. Cześć!